Stój. Stój. Stój pięknie. Kury. Do mnie. Do mnie. Chodź. Koka. Dobry piesek, chodź. Chodź, chodź do mnie. O, jeszcze jedna, patrz. Dobra, Sunia, chodź. Szukaj koguta. Chodź. Do mnie. Chodź. Szukaj. Musi być tu kogut. O, kura jeszcze jedna, patrz. Kury. Stój. Stój. O, tam poszedł kogut czy kura? Kura chyba. Kura. Tak jak w zeszłym roku. My mieliśmy koguty, oni mieli kury, dzisiaj na odwrót. Szukaj. O, coś tu, coś tu. Stoi. Dobra, Sunia, dawaj.
Kura. Dobry pies do mnie. Super, szukaj. Szukaj dalej. Jeszcze? Jeszcze? Jeszcze jedna? Jeszcze jedna jest? Czy nie? Nie, to po tamtej. Stój. Kura. Do mnie. Następna. Szukaj powoli. Czekaj. Aport! Ale porobili, ty. No. W tym samym momencie strzeliliśmy. Dawaj aport! Za plecami jeszcze coś poszło. Dawaj aport! Szukaj aport! Szukaj aport! Wszystko nagrałem.
Połowi raczej będzie miał sobie trochę.
Przynieś aport!
Apo.
Tak się zająknąłem. Trochę. Co się śmiejesz? Patrz. <laughs> Łopie, miododajny teren. Przynieś aport!
Jeden kogut na 20 kur.
No. Przynieś! Ona stoi chyba. O, tam coś. Czekaj, niech znajdzie. Szukaj aport. Koka. Koka, do mnie. Chodź. Szukaj aport. Szukaj aport. Powoli. Przynieś aport. Albo do martwego robi. Kura.
Dawaj aport. Jest, kogut leży. Dawaj aport. Koka. Chyba że coś siedzi koło niego jeszcze. Patrz, kura. Do mnie! Aport. Jeszcze coś? Chodź. Dawaj aport. Dawaj aport. Przynieś do mnie. Przynieś. Przynieś. Chodź. Super, trzymaj, siadaj. O ty. Standard, trzymaj. Weź. Uja.